Jak co roku mniej więcej o tej porze cieszymy się, że możemy się z całym naszym zespołem, z wieloma naszymi kolegami i z wieloma przyjaciółmi, bo co tu dużo mówić, większość ze znajomych z branży, która jest bardzo mała, to stosunki mamy już praktycznie przyjacielskie. Spotykamy się jak co roku na targach we Frankfurcie i zaczyna się to już robić małą tradycją, że spotykamy się oczywiście na stoisku firmy Vari-Lite. Na co warto zwrócić uwagę na, tej, na tym stoisku? Na wielką, wielką niespodziankę, którą nam sprawił producent w postaci nowego urządzenia, czyli V L sześć tysięcy pięćset. Oczywiście z wielką przyjemnością przypominam, że przecież przy okazji kolegów z firmy MuzykaiTechnologie mieliśmy już też okazję być świadkami polskiej premiery urządzenia, które się nazywa varilite V L sześć tysięcy, czyli najmocniejszego urządzenia typu beam na świecie. W tym roku producent zaskoczył nas bardzo, bo nawet nas o tym wcześniej nie informując, postanowił sprawić nam świetną niespodziankę, a mianowicie zaprezentował urządzenie, które nazywa się V L sześć i pół tysiąca. Cóż to jest? To jest po prostu ten sam V L sześć tysięcy oparty na tym samym źródle światła, z tym, że z dodanymi kilkoma funkcjami. Po pierwsze zoom, w związku z czym urządzenie stało się rzeczywistym washem, a jednocześnie też do tego do, została dołożona legendarna turbinka, która za-, przez lata była znakiem rozpoznawczym urządzeń Vari-Lite, która powoduje właśnie to, że to urządzenie wygląda doskonale nawet wtedy, kiedy stoi gdzieś z tyłu na scenie i kiedy ma ładnie wyglądać, robić ładny obrazek w kamerze. E, z ciekawostek, które możemy podać, to jest to, że już to urządzenie znalazło swoje miejsce, ponieważ w najbliższym, na rozpoczynającej się w najbliższym czasie światowej trasie zespołu Rammstein będzie używanych przeszło sto sześćdziesiąt takich urządzeń. Żeby było jeszcze zabawniej, jeszcze ciekawiej, wygląda, wszystko wskazuje na to, że dosłownie w najbliższych, nie miesiącach, ale wręcz tygodniach, to urządzenie będzie miało również swoją premierę na polskim rynku w trakcie jednego z większych festiwali. Tak więc zapraszam wszystkich do śledzenia, e, tego, co ukazuje się w naszych odbiornikach telewizyjnych. Bardzo możliwe, że będzie można to urządzenie w odbiorniku telewizyjnym, nawet fani technologii będą mogli zobaczyć zdecydowanie szybciej niż na żywo. Jednocześnie rzeczą, która jest bardzo istotna i która, mm, bardzo nas cieszy, jeśli chodzi o firmę Vari-Lite, a z drugiej strony smuci, Smuci, ponieważ jeśli chodzi akurat o to urządzenie, czyli V L dwa tysiące sześćset, e, jedna z firm europejskich, e, takich wielkich magazynów mocy, właśnie złożyła zamówienie na tysiąc trzysta sztuk, co powoduje dwie rzeczy. Po pierwsze, wydłuża nieco terminy dostaw dla naszych klientów, ale z drugiej strony zdecydowanie bardziej zwiększa ich pewność, że to będzie naprawdę riderowe urządzenie na najbliższych trasach wszelkiego rodzaju wykonawców w Europie.